Witam Państwa serdecznie na porannym spotkaniu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Filip Kondo, jestem analitykiem rynków finansowych X-Trade Brokers. O czym sobie dzisiaj porozmawiamy? Porozmawiamy sobie o tym, <clears throat> o <clears throat> konflikcie handlowym na linii USA-Meksyk. Porozmawiamy sobie o danych z Niemiec, o wczorajszych słowach Donalda Trumpa odnośnie konfliktu handlowego z Chinami oraz porozmawiamy sobie o raporcie NFP, który jest dzisiejszym kluczowym punktem kalendarza ekonomicznego. Zaczynając od naszego pierwszego punktu, napisałem tutaj postęp w negocjacjach USA-Meksyk. Może być to taki, że tak powiem, taki dosyć chwytliwy slogan, ponieważ to, czy ten postęp był, czy nie, dowiemy się pewnie dopiero w najbliższych dniach. Niemniej jednak tutaj zarówno <clears throat> przedstawiciele strony amerykańskiej, jak i przedstawiciele administracji Meksyku zgodnie tutaj wczoraj powtarzali, że te wczorajsze negocjacje zakończyły się postępem, także jesteśmy bliżej znalezienia jakiegoś porozumienia, które by pozwoliło tutaj uniknąć nałożenia cła, tak, przez stronę amerykańską na dobra <clears throat> z Meksyku, które trafiają do Stanów Zjednoczonych. Tutaj trzeba też spojrzeć na całą sytuację pod kątem tego, co Trump tak naprawdę może osiągnąć. Oczywiście z jednej strony tutaj te cła podyktowane są kryzysem migracyjnym na południowej granicy Stanów Zjednoczonych. Niemniej jednak jest to taki dosyć mocno polityczny temat, tak, który Trump już wcześniej w kampanii prezydenckiej na tą kadencję, jak i już w trakcie samego sprawowania urzędu prezydenta kilkakrotnie podnosił, grając, że tak powiem, tutaj na emocjach, tak, na emocjach mieszkańców, szczególnie tych południowych stanów, które doświadczają wzrostu właśnie napływu migrantów. Pytanie, czy otwieranie tego frontu tak szybko, czyli ponad, no prawie półtorej roku przed wyborami prezydenckimi w 2020 roku, czy ten temat, że tak powiem, nie wyczerpie się do momentu wyborów, tak? Ponieważ jest to, że tak powiem, taki silny, silny as w rękawie Donalda Trumpa, który może tutaj właśnie pokazywać, że Jego poprzednik nie robił za dużo, tak? Przez co w Stanach mamy bardzo, <clears throat> bardzo dużo migrantów z południa. Niemniej jednak, jeżeli całą tą sytuację uda się, załóżmy, zakończyć, tak, w ciągu następnych 2, 3, może 4 miesięcy, no to już tej amunicji przed wyborami prezydenckimi Donald Trump będzie miał mniej. Tak więc możemy być świadkami <clears throat> sytuacji, w której właśnie amerykański prezydent będzie niejako celowo przeciągał cały ten konflikt, właśnie żeby ta amunicja mu się tak szybko nie wyczerpała. Z drugiej jednak strony tutaj amerykański biznes jest bardzo przeciwny takiemu rozwojowi wypadków, tak, czyli ocaleniu produktów meksykańskich. Jest przeciwny, ciężko tu się dziwić, tak? Zarówno Meksyk jest bardzo ważnym partnerem handlowym dla Stanów, jak i Stany dla Meksyku, tak? Więc tutaj jakieś wznoszenie dodatkowych barier, tak, które mogłyby utrudnić handel między tymi dwoma państwami, no z pewnością będzie miało tutaj kiepskie, że tak powiem, nie najlepsze konsekwencje zarówno dla jednej, jak i drugiej strony, tak? Najprawdopodobniej to Meksyk bardziej ucierpi, ponieważ ma tutaj słabszą pozycję, ale już wczoraj na przykład <clears throat> przedstawiciele spółki Ford Motors mówili, że wprowadzenie tych ceł będzie miało <clears throat> wręcz katastrofalny wpływ na wyniki spółek, ponieważ wiele, wiele części, które Ford właśnie wykorzystuje w swoich samochodach, jest produkowana w Meksyku ze względu na niższe koszty produkcji. Póki co sytuacja <clears throat> na tym froncie została w pewnym sensie załagodzona, tak? Otrzymujemy te komentarze, że jest lepiej. To też widzimy <clears throat> na wykresie peso, tak? Które już nie traci tak mocno w stosunku do dolara, jak miało to miejsce choćby pod koniec zeszłego tygodnia, kiedy te cła zostały ogłoszone. Niemniej jednak cała ta sytuacja pewnie będzie się rozgrywać jeszcze w najbliższych tygodniach, tak więc tutaj ta zmienność na meksykańskim peso może jeszcze przez pewien czas być obecna. Przechodząc dalej, kolejne słabe dane z Niemiec. Dziś rano zostały opublikowane dane dotyczące <clears throat> produkcji przemysłowej Niemiec. <clears throat> Produkcji przemysłowej Niemiec za kwiecień. Dane te były bardzo słabe. Tutaj spadek o 1,9% w miesiąc do miesiąca. Był to najsłabszy odczyt produkcji przemysłowej od blisko 4 lat. Dodatkowo opublikowane przy okazji <clears throat> w tym samym czasie dane dotyczące eksportu czy importu również pokazały, że eksport spadł bardziej niż oczekiwano, tak samo import, co pokazuje, że tutaj ta wymiana handlowa, tak, Niemiec z zagranicą zaczyna słabnąć. No ciężko nie wiązać tego tutaj z całym tym konfliktem handlowym, z tym wzrostem napięć, jak i również <clears throat> ze słabnącą gospodarką europejską, tak? Tutaj Niemcy są, że tak powiem, motorem tej gospodarki, są największą gospodarką strefy euro. No i tutaj <clears throat> osłabienie w innych krajach no, odbija się na Niemczech, tak samo jak i Osłabienie w Niemczech odbija się na innych krajach strefy euro. To może mieć też kiepskie, że tak powiem, konsekwencje dla gospodarki polskiej, ponieważ jak wiemy, Niemcy są bardzo ważnym partnerem handlowym naszego kraju. Tutaj warto <clears throat> śledzić zachowanie niemieckiego indeksu, niemieckiego DAX-a dzisiaj, jednak ta poprawa nastrojów wynikająca właśnie z tego rzekomego postępu w negocjacjach USA-Meksyk póki co wydaje się przeważać na rynku. Nie widzimy jakiegoś mocnego odwrotu od niemieckich akcji. Tutaj nawet na początku sesji były obecne niewielkie wzrosty. Przechodząc dalej, nowe cła na Chiny po szczycie G20. No właśnie, wczoraj Donald Trump stwierdził, że w najbliższych tygodniach podejmie decyzję co do tego, czy nałożyć cła na pozostały, nieoclony jeszcze chiński import. Przypomnijmy, chodzi tutaj <clears throat> o towary o wartości ponad 320 miliardów dolarów, 325 miliardów dolarów dokładnie, o to chodzi. No i tak, szczyt G20 odbędzie się pod koniec tego miesiąca. Jeszcze na początku tego roku tutaj spekulowano się, że ten szczyt może być taką okazją, <clears throat> takim właśnie spotkaniem, w trakcie którego Donald Trump i prezydent Xi, prezydent Chin zdecydują się podpisać porozumienie handlowe. No jak widzimy tutaj negocjacje nie szły w ostatnich miesiącach najlepiej, jesteśmy bardzo daleko od tego porozumienia. Ostatnia eskalacja tych napięć na linii Waszyngton-Pekin nie wróży dobrze. Więc pytanie, co tutaj tak naprawdę się stanie? Bardzo możliwe, że w trakcie tego szczytu G20 dojdzie do jakiegoś spotkania wysokich rangą właśnie przedstawicieli Stanów Zjednoczonych, jak i Chin. Pytanie, czy to się na coś zda, ponieważ to właśnie zapowiedzenie, że ta decyzja zostanie podjęta po szczycie G20, no wskazuje na to, że ta decyzja będzie zależna od tego, co się stanie na tym szczycie G20. A przypomnijmy, że już wcześniej Chiny powiedziały, że nie chcą prowadzić negocjacji ze Stanami, jeżeli te negocjacje mają być prowadzone pod groźbą wprowadzenia nowych, wyższych ceł. Tak więc szansa, że tutaj jakiś przełom w trakcie tego szczytu G20 nastąpi, jest raczej niewielka i jeżeli właśnie od tego, co się stanie na tym szczycie G20, będzie zależała decyzja Donalda Trumpa, no to bardzo możliwe, że tutaj będziemy mieli do czynienia właśnie z wprowadzeniem ceł na cały pozostały chiński import, co będzie, że tak powiem, no, otworzeniem kolejnego rozdziału w tej wojnie handlowej. I co ciekawe, to czym będzie ciekawe, będzie to, jak Chiny odpowiedzą właśnie na tą agresję ze strony Stanów Zjednoczonych, tak? Ponieważ Donald Trump może tutaj jeszcze nakładać dodatkowe cła na import z Chin, tak? Który nie został jeszcze oclony. Chiny nie mają, że tak powiem, takiej możliwości, ponieważ ten import ze Stanów jest dużo mniejszy niż w drugą stronę.
Tak więc tutaj mogą się pojawić ruchy mające na celu na przykład ograniczenie podaży metali ziem rzadkich dla Stanów Zjednoczonych, co byłoby też takim <clears throat> pewnym bardzo niekorzystnym tutaj, że tak powiem, rozwojem wydarzeń, ponieważ Chiny kontrolują bardzo dużą część podaży właśnie tej grupy metali. No i mają tutaj prawie że monopolistyczną pozycję. Oczywiście są inni producenci, jednak ich znaczenie przy Chinach jest bardzo małe. No i w tym, że tak powiem, na tym polu to właśnie Chiny rozdają karty, a metale ziem rzadkich są ważnym składnikiem, są tutaj ważnym, że tak powiem, surowcem, składnikiem dla przemysłu technologicznego, który, jak wiemy, w Stanach stoi na wysokim poziomie i jest bardzo ważny. Przechodząc na sam koniec, co pokaże raport NFP? No właśnie, dzisiaj w kalendarzu ekonomicznym nie mamy zaplanowane zbyt wiele odczytów. Mamy zaplanowane dwa, że tak powiem, takie odczyty godne, warte uwagi. Są to właśnie publikacja danych z amerykańskiego rynku pracy i publikacja danych z kanadyjskiego rynku pracy. Oba raporty zostaną opublikowane o godzinie 14:30, podczas gdy raport kanadyjski nie ma tutaj dużego, rzadko ma duże przełożenie na rynek, nawet na rynek dolara kanadyjskiego, tak nie można tego powiedzieć o raporcie amerykańskim. Ten raport będzie o tyle szczególny, że opublikowane w środę dane agencji ADP pokazały, że wzrost zatrudnienia w maju w gospodarce amerykańskiej wyniósł jedynie 27 tysięcy. Jest to bardzo słaby odczyt i jeżeli zostanie on potwierdzony przez dzisiejszy raport NFP, no to tutaj możemy spodziewać się, że członkowie Rezerwy Federalnej chętniej będą dyskutować na temat ewentualnej obniżki stóp. Tutaj już <clears throat> rynek stopy procentowej wycenia możliwość obniżki, już praktycznie w pełni wycenia możliwość obniżki stóp procentowych w trakcie wrześniowego posiedzenia i te szanse na to, że Rezerwa Federalna zdecyduje się obniżyć właśnie stopy procentowe jeszcze w czerwcu lub w lipcu również tutaj rosną. Tak więc ten dzisiejszy raport może by tutaj zaważyć na tym właśnie, <clears throat> jakie będą dalsze ruchy Rezerwy Federalnej. Przejdźmy sobie jeszcze do wykresów. <clears throat> Tutaj właśnie mamy te wydarzenia zaplanowane na dziś. Przechodząc do wykresów, <clears throat> zacznijmy właśnie od wykresu meksykańskiego peso. Widzimy tutaj te mocne wzrosty kursu USD MXN pod koniec zeszłego tygodnia. To właśnie było to zapowiedzenie wprowadzenia tych ceł.
W następnym czasie, w sumie w tym tygodniu, obserwujemy taką, że tak powiem, takie dosyć szarpane ruchy, tak? Albo jest to dosyć mocny wzrost, albo mocny spadek. No właśnie tutaj pokazuje to, jak bardzo, że tak powiem, <clears throat> zmieniają się oczekiwania rynku co do tego właśnie konfliktu pomiędzy Stanami a Meksykiem. Ze strony meksykańskich oficjeli praktycznie cały czas dostajemy tutaj informację, że może uda się uniknąć tych sankcji. W przypadku przedstawicieli amerykańskich ostatnio dostawaliśmy również takie optymistyczne komentarze z ich strony, jednak nie wszyscy są tak optymistycznie nastawieni i tutaj właśnie te komentarze, te wypowiedzi polityków mają największe obecnie przełożenie na ruchy meksykańskiego peso. Oczywiście, gdyby udało się tutaj uniknąć tych sankcji, tak, osiągnąć jakieś porozumienie, bardzo możliwe, żebyśmy obserwowali tutaj jakiś ruch powrotny w kierunku tej wybitej strefy oporu, która teraz powinna posłużyć za strefę wsparcia. Jest to tutaj ta strefa właśnie rozciągająca się powyżej poziomu 19,38. W tej strefie znajduje się też dwusesyjna średnia krocząca, która powinna wzmocnić wymowę właśnie tej strefy. W przypadku ruchów wzrostowych, no to tutaj kluczowa będzie reakcja właśnie na poziom 19,90 i poziom, który znajduje się nieco wyżej, okrągłe 20. W przeszłości kilkukrotnie cena tutaj zawracała z tych okolic, tak więc bardzo możliwe, że teraz również pojawi się tutaj jakiś większy opór sprzedających <clears throat> w tych okolicach. A kolejnym takim możliwym poziomem oporu są oczywiście ubiegłoroczne szczyty, tak? Te szczyty z ostatniego kwartału ubiegłego roku w okolicach poziomu 20,5. Przechodząc <clears throat> do wykresu euro-USD, widzimy tutaj, że po tych mocnych wczorajszych wzrostach wywołanych konferencją prezesa Draghiego, konferencją po decyzji Europejskiego Banku Centralnego, widzimy, że dzisiaj euro się cofa. Może mieć to związek <clears throat> właśnie z tymi słabymi danymi z Niemiec, o których wspominałem wcześniej. Może być to też ruch taki korekcyjny po tych mocnych wzrostach z wczoraj. To, co ważne jest w przypadku tego rynku, to to, że tutaj kurs właśnie euro-USD pokonał tą spadkową linię trendu, która w ciągu ostatniego w sumie pół roku, nawet ponad, dosyć skutecznie ograniczała ruchy wzrostowe. Tutaj <clears throat> przede wszystkim pierwszym takim poziomem oporu, na który warto zwrócić uwagę, jest to dolne ograniczenie konsolidacji z ostatniego kwartału ubiegłego roku i z pierwszego kwartału tego roku, tak, czyli poziom 1,13. Tuż powyżej tego poziomu znajduje się dwusesyjna średnia krocząca. Jest to ta fioletowa linia tutaj widoczna na wykresie. <clears throat> Tak więc właśnie tutaj te okolice 1,13, 1,1330 w tych okolicach powinien się pojawić jakiś większy opór kupujących. Oczywiście najwięcej na tym rynku powinno się dziać w okolicach godziny 14:30. Wtedy to właśnie powinno się dziś, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, wtedy właśnie powinno się dziać najwięcej na rynku dolara, a więc też na rynku euro USD. Oczywiście bardzo tutaj słaby odczyt raportu NFP mógłby doprowadzić do tego, żebyśmy zaobserwowali przebicie tego poziomu 1,13. W przypadku mocnego odczytu, tak, odczytu, który byłby pozytywny dla dolara, no to tutaj należy obserwować okolice poziomu 1,1210. <clears throat> Są to okolice właśnie tych ostatnich tutaj lokalnych szczytów oraz niewiele niżej możemy znaleźć 50-sesyjną średnią kroczącą, którą jak tutaj sobie popatrzymy, kilkukrotnie właśnie była, która kilkukrotnie była respektowana przez cenę, tak więc i teraz inwestorzy mogą zareagować na to <clears throat> techniczne wsparcie. Przechodząc dalej do wykresu niemieckiego DAX-a, widzimy, że tutaj tutaj niemiecki wykres opuścił zakres tego kanału wzrostowego. <clears throat> Możemy sobie tutaj ten kanał wzrostowy już usunąć z wykresu. Za to widzimy, że niemiecki DAX zaczął poruszać się w takim krótkoterminowym trendzie spadkowym. Widzimy tutaj sekwencję niższych dołków, niższych szczytów. Możemy poprowadzić linię trendu spadkowego. I jak widzimy, tutaj niemiecki DAX znajduje się <clears throat> przy tej właśnie linii trendu spadkowego. Tak więc jeżeli tutaj ta sytuacja miałaby, ten trend miałby zostać utrzymany, trend spadkowy, to by znaczyło, że możemy w najbliższym czasie obserwować jakiś właśnie ruch spadkowy, jakieś cofnięcie w kierunku może tej 200-sesyjnej średniej kroczącej, od której odbił na początku tego tygodnia niemiecki indeks. Ta 200-sesyjna średnia krocząca jest też o tyle ważna, że przebicie się poniżej niej może być konieczne w celu właśnie utrzymania struktury trendu spadkowego, ponieważ bez przebicia się poniżej tej średniej nie będzie możliwe wyrysowanie niższego dołka. <clears throat> Co prawda niższe szczyty, które, że tak powiem, definiują trend spadkowy, cały czas mogą być wyrysowane, tak, bez przebicia tej średniej. Niemniej jednak tutaj uformuje się takie dno, które będzie w końcu musiało zostać albo przebite, albo będziemy musieli, albo zaobserwujemy jakieś większe odbicie, które wypchnie niemiecki indeks powyżej tej spadkowej linii trendu i zaneguje ten scenariusz. <clears throat> Na samym końcu wspomnijmy jeszcze o ropie, która w ostatnim czasie nie radzi sobie najlepiej. Tutaj zarówno dane o amerykańskich zapasach, które w ostatnim czasie pokazuje Pokazują bardzo mocne wzrosty zapasów, jak i sama ta eskalacja konfliktu handlowego no nie napawa tutaj optymizmem. Ropa traci, tak, podobnie jak inne ryzykowne aktywa ostatnio traciły. Co prawda w tym tygodniu obserwujemy swego rodzaju odbicie. To odbicie też nie następuje z przypadkowego poziomu. Widzimy, że te spadki, ta przecena zatrzymała się na zniesieniu 61,8% tego całego ruchu wzrostowego rozpoczętego pod koniec grudnia. <clears throat> To odbicie właśnie z tego poziomu, tak? Z tego poziomu, gdzie również możemy narysować strefę wsparcia, tak? Ponieważ <clears throat> tutaj te okolice poziomu 50 ograniczały ruchy spadkowe w tej konsolidacji tutaj z końcówki, z przełomu właśnie listopada i grudnia 2018 roku. Po tym odbiciu, które obserwujemy pod koniec tego tygodnia, tak, głównie wczoraj i dziś, widzimy, że tutaj <clears throat> cena ropy WTI wspięła się z powrotem do zniesienia 50%. Jeżeli to odbicie byłoby kontynuowane, to tutaj myślę, że takim poziomem, na który warto zwrócić uwagę, jest poziom 55,5 dolara za baryłkę. Widzimy tutaj była jeszcze w tym roku, tak, na początku tego roku, w pierwszym kwartale obserwowaliśmy w okolicach tego poziomu tutaj pewną akcję cenową, tak więc myślę, że tutaj może się pojawić jakiś opór sprzedających w przypadku wyprowadzenia dłuższego ruchu wzrostowego. Niemniej jednak takimi bardziej, że tak powiem, znaczącymi poziomami oporu są dopiero tutaj okolice poziomu 60, gdzie znajduje się też 200-sesyjna średnia krocząca, niewiele powyżej znajduje się 50-sesyjna średnia krocząca. Co do rynku ropy, możemy tutaj oczywiście analizować sytuację pod kątem technicznym, jednak tym, co powinno w największym stopniu wpływać na ruchy czarnego złota w najbliższym czasie, jest oczywiście decyzja grupy OPEC+, co do cięcia produkcji, tak? A konkretniej, czy ta umowa o cięciu produkcji zostanie przedłużona na przyszły rok, czy nie. Decyzję w tej sprawie powinniśmy poznać już <clears throat> jeszcze w tym miesiącu, tak więc tutaj może to właśnie być takim punktem zwrotnym dla ropy, tak? W zależności od tego, jak te cięcia będą wyglądały, jeżeli będą mocniejsze niż rynek oczekiwał, możemy tutaj zaobserwować jakieś większe odbicie na rynku ropy. <clears throat> Z mojej strony to już będzie wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia oraz powodzenia na rynku. I <clears throat> życzę Państwu jeszcze raz miłego dnia, przepraszam.